For years, the West's hypocrisy has made the world a battlefield.
Okej, ja jestem Koziek, witam was w drugim odcinku z Modern Warfare trzy. Ogry o, nagrywam od razu, bo ponieważ tak mnie wciągnęła ta gra, że no nie mogę się...
Roger zero one. All systems are operational. We're sending a Black Hawk to your location for exfil.
Nie mogę się po prostu powstrzymać.
E T A three minutes.
Coś tu się dzieje.
I S R is back online. We are detecting multiple hostiles on the rooftops in your area.
Jakieś dane wywiadu, żem zabrał. Wow, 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 skąd, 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 skąd?
You now have OPCON on a fully armed Predator.
A tam! No, na bank. Cztery, oho! Predator, Predatorek. Mhm, mhm, mhm. Gdzie wy być, panowie moi mili? Tu czy tu? Tu najpierw. Jep, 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 jep. Mm. Dobra, teraz czas na śmigłowiec. No co? Już nam... Bez kitu, zabijam ich. Zwykłym S M G-kiem. Wsiąść do Black Hawka, dobra. Ok. Ło! I będziemy nawalać?
Hold on, we're going vertical.
<coughs> O tak!
Multiple contacts,
Mhm. Tu, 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 tu.
Metal zero one, stand by for new mission directive. Over.
Roger, Overlord, send it.
Ten, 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 ten.
We have multiple Russian warships near our ports. We sent the SEALs to assault the command vessel.
Jakaś tu minimapka powinna być, gdzie, gdzie oni mniej więcej są.
Proceed to New York Harbor to assist.
Copy your last.
Piździec z nimi wszystkimi.
Metal zero one, be advised, we're seeing multiple enemy rotor wings in your airspace.
Dobra, to coś się będzie działo.
Enemy bird incoming!
Na bank, na bank, na bank, na bank.
Stay on him, stay on him! Frost, down that Russian bird!
Mam go zniszczyć, czy co? O tak. Oj, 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 oj.
Target right side high.
O, kolejny.
Two more, two more!
Come on. Wow, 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 wow.
Take evasive action.
No giń.
Enemy bird is down!
Dobra, see you later. Maybe na tamtym świecie. Kolejny.
Good work!
Good work. O! Czułem się, wczułem.
Keep scanning your sectors.
O, istnieje z rodem G T A.
I think we lost them!
Albo z Godfathera dwójki. Rusztowanie. Gdzie ty, mitu? No, gdzie? Strasznie ciężko idzie tym.
Frost, can you get a beat on him? Fire!
Fire! Tu, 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 tu. Pozostaje?
I atak z powietrza jak w Minecrafcie. Ta da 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 da. Dziwne. Wybuch? A poleciał do góry? Tu coś... Tu coś wybucha. Wow, wow, wow. <coughs> Zaraz będę musiał spadochron pewnie. Ło. Babeczka. <laughs> No, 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 no. Warning, warning. Ląduj, facet, ląduj. Bo będzie nieciekawie. No dobra, bo już mi się w głowie kręci. <coughs> No. Uh, uh, uh. Przycięło trochę. Trzymamy się.
That torque feels okay.
Podziwiamy te piękne krajobrazy.
Tail rotor effective.
O, proszę.
Hydraulics holding.
Pyk.
Collective and pitch set. Fuel seventy percent.
Mhm.
Overlord, this is zero one.
Znowu coś buchło.
We are en route to the harbor. Over.
Wybrali papieża, czarny dym.
Roger, zero one. The skies are clear.
<laughs> Oczywiście.
Good luck. Out.
Good luck. Mm, mm, mm. A to zgodnie, zgodnie z planem powinienem zakończyć pierwszy odcinek w tym miejscu. A, nieważne.
This is Lightning three one. Guidance systems are back online. Standing by with a full payload of J DAMs. Requesting clearance.
Lightning three one, you are cleared to engage.
Mhm.
Bringing the hard down T O T five seconds.
Tu sobie czytajcie, bo to jest po polsku jakby coś.
Weapons away.
Predatorek. Nice, nice.
Verify initial strikes on the Predator fleet. Sir, appears all sites have been neutralized. Good work, Sandman. We've regained air dominance over Manhattan and pushed the front line back to the river.
What's our next target?
The Russian command vessel is an Oscar two submarine carrying enough cruise missiles to level the eastern seaboard.
Okręt podwodny Oscar drugi. Trzeba go zniszczyć chyba.
We need to strike fast before they can launch a counterattack.
Roger, what's the mission?
Infiltrate the vessel, take over the bridge, then turn their weapons against their own fleet.
Przedostaniemy się na statek. Przejąć kontrolę nad mostkiem.
I need you to link up with the SEALs and get it done.
Następnie użyć broni przeciwko im.
Good luck.
Kit up, boys.
O, sponio. Nic takiego.
Where's our infill point? Brooklyn Battery Tunnel.
Dobra.
In position. S D V Team four, this is Metal zero one.
Team Fortress.
Radio check in the blind, over. Roger zero one, we have you five by five. Phase line Echo secure. We have execute authority. We're one minute out.
Tam pierwszy odcinek był tylko takim wstępkiem, także nie ma...
Copy that. Almost through.
Ogólnie odcinki będą trwały całą misję, całą misję kampanijną, jedną, chyba że będzie ona na tyle druga, długa, że będzie podzielona na dwa, na dwa.
Primary entry point is open.
Także nie miejcie mi za złe, że pierwszy odcinek skróciłem tam chyba w końcówce akcji, ale naprawdę nie wiedziałem, ile czasu już minęło, kiedy zacząłem nagrywać i...
Stay tight. Easy to get separated down here.
No i tak jakoś wyszło. Mam nadzieję, że zrozumiecie tam dwie, trzy minutki tam. Tu widzę jakaś akcja. Czemu miasto, czemu to jest pod wodą wszystko?
O, to jakimś takim podwodnym...
Nothing we can do for them now.
Z tym, jak to się nazywa? Nie, nie skuter wodny. Chociaż może i tak.
Maintain two nine five degrees, three hundred meters to link up.
A jakimś boildem.
Metal zero one, got you on the tracker.
Metal Zero, widzę cię.
Roger, approaching rendezvous.
Ciekawe, gdzie wypłyniemy. No, coś jak z Crysisa. Tak samo.
SEAL team should be up ahead. I see them. Sub's on the move. Intercept window is closing fast.
Okręt ruszył, mamy mało czasu.
Roger that. Lead the way. Watch your sonar. Russians are laying mines.
Żebym się gdzieś nie rozbił tylko.
Eyes on your sonar. Mine. Keep it steady.
Mina, mina. O, o, o.
Right, right.
Mina znowu. Tu widzę na dole znowu będzie jedna.
Got another mine.
O, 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 o. Gdzie?
Clear.
Nie, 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 nie. Do góry, do góry, do góry. Go, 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 go. No gdzie? A jak ja mam tu się przedostać? Piznę w nią.
Power down, here we go.
A?
Target approaching. Oscar two, eight o'clock.
Uhuhuhuhu. Toż to ja koło miny jestem, jak nie koło dwóch.
Wait till she passes.
Przecież jak to piźnie, to ino Rosji nie będzie mnie. Dobra, przeleciał. Lać. Gonić go.
Okay, go.
No. Come on, come on. No nurkuj.
Get in position. Planting. Planting. Frost, plant the mine on the sub.
Frost przyczep mnie do minę do okrętu. Mhm. Okej. Przyczepienie w, w, pod wodą miny do tego.
Hurry up.
No i co? O. Uuu, mają, mają surprise'a.
Mine's armed. Clear out. Good job. We'll prep the exfil. Going explosive. Hit it. Overlord, this is Metal zero one.
Ale piźnie.
Sub is surfacing.
O, ho, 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 ho.
Commencing assault.
See ya.
Roger zero one, continue to primary objective. We need control of the sub's missiles.
Dajcie Kośkowi ludzi do wybicia, a nie jakieś okręty. Co to ma być? O, ładnie, ładnie. O, wieloryb. <laughs> A, bo to zmusiło ich do wynurzenia się. Logiczne. Że aż ja na to wpadłem. Oj, dupcie wam rozerwało. No jak mi przykro. Naprawdę. Maska w bok. Co my tu mamy za broń?
To standardowo z pistoleciku na początek. <clears throat> Albo nie. Jakąś tu pepechę mamy. Pierdziawkę.
Clear, head down.
Na dół? A co ja ominąłem? Hop.
Deck secured, head down.
Trzymajcie się, panowie. Złazimy, złazimy.
All right, Frost, sweep and clear. All unknowns are hostile. Rendezvous downstairs.
No, no, no. Wow. czternaście metrów, a co my tutaj mamy? Ale psu, chłopie. On też ma uczucia. Może on miał żonę. A ten... O, ty gnoju, a ty to już mnie nie obchodzi, czy miałeś żonę. Ty to samo. Nie strzela się. Do kośka. Da, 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 da. Granata! O, o. No, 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 no. Uwaga, uwaga, będzie. No, wychyl dupcie, wychyl. Danke. Uj, sorry man. Profilaktycznie. Do ewakuacji, przygotowanie do ewakuacji. A ten laser to od kogo? Dostał, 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 powiedzcie, że zginął. O, ho, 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 ho. Śpię, śpię, śpię. Gdzie ten mój kolega cały jest? Nie wy. Nie jesteście moimi kolegami.
We have to get to the bridge!
No, oj, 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 lag myszki. Łapcie. Jak to wybuchnie koło mnie gdzieś. Dym, dym, dym. O, to jest ten fajny taki jakby A K shotgun. O właśnie. Uwielbiam shoty.
Idzie, idzie, idzie. Laserki łatwo ich zdradzają, gdzie są.
Hold position at the door.
Otwieraj, facet. Co ja? <coughs> Profilaktycznie. Dwie laseczki. O, slow motion, to ubóstwiam w tej grze po prostu. I tak to powinno być robione. Tak to się robi na Śląsku.
All right, I got the launch keys. Overlord, this is Metal Zero One.
Kluczyki startowe.
I set checkpoint Neptune, over.
Roger zero one, copy Neptune.
O! A co tutaj było? O, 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 o. A co my tu mamy? O!
Grid coordinates follow.
Ja to lubię.
Tango, Whiskey, zero, five, six, six, two, eight.
zero, pięć, sześć, sześć, coś tam, osiem na końcu.
Frost, get on the console.
Zajmij się konsolą. No ba. A się wszystkim zajmę. Co, co to dla mnie? Raz, dwa, trzy, jep.
Overlord, missiles armed and launching.
Putin też ma taki guzik u siebie.
Roger, SEAL team is in position for exfil.
Go, go!
Co, już wychodzimy? Autodestrukcja pewnie. Jak znam życie.
Amen to that!
Ach. Amen.
Frost, punch it! Missiles launching!
A to ja kieruję? Ale dupa, nie, nienawidzę łódką jeździć, chciałem powiedzieć, pływać. Mm, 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 mm. O, o, turbulencje. A z czego ja mam strzelać? Cepie.
Missiles coming in!
Uuu, tytaniki giną. O, o. O, o, o. Mm, mm. Wow.
Shoot the mines!
I won, i won. <coughs> Nie ma lipy. Król na zamku. Wow, wow, wow. Aż, a, aż normalnie oczy przemyłem, bo myślałem, że mnie chlapło. <laughs> Ło, myślałem, że jakaś ściana jest. Po prostu jakiś efekt. Ło!
There she is! Go, go!
Yeah!
Metal Zero One, we are feet wet.
sto metrów do celu. Hop! Ja myślałem, że to trzeba ominąć. Do widzenia.
Overlord, mission complete. All Eagles accounted for.
<coughs> Orły w komplecie.
Roger, Metal zero one. Missile strikes confirmed on multiple Russian Hard targets in your A O. All primary threats neutralized. Good work, team. That's one for the books.
Easy day, Overlord.
Spokojnie, Overlord, Sandman bez odbioru.
Sandman out.
O, i takie coś mi się podoba.
All friendly call signs. We are no longer on the defensive.
Hmm. No, to w takim razie nad tym odcink-, nad tym, <coughs> tym akcentem byśmy zakończyli ten drugi odcinek.
I repeat, consolidate and counterattack.
Także komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie, polecajcie, oglądajcie inne również moje produkcje typu Minecraft, typu Diablo, o, za które chciałbym od razu przeprosić, że się tak długo nie ukazywało, ale miałem problemy.
Beyond the jagged edges of war, there were still Russians who rejected Makarov's lunacy. Men willing to stand against the tide. Price, we've got vital signs, but they're weak. Soap won't last without proper attention.
Zalogowałem się do Battle kropka netu, nie wiem, czym to było spowodowane.
He's a hard bastard. Trust me, he'll make it. We're picking up inbound signatures.
Ale tak jak mówiłem, komentujcie, subskrybujcie.
We've got company. It's Makarov. He's tying up loose ends. Who's your best man?
To bardzo mnie motywuje.
You.
Dziękuję już tym siedemdziesięciu prawie widzom, którzy mnie oglądają i subskrybują.
Spetsnaz. Only man I know who hates Makarov more than you.
Naprawdę się cieszę z tego i zapraszam na kolejne odcinki.
Get him. They'll use the ridgeline for cover and fly in from the south.
Cześć!